Czy kiedykolwiek czułeś, że brakuje ci pewności siebie, aby osiągnąć swoje cele lub przekroczyć przeszkody? W życiu każdy z nas musi pokonać szereg przeszkód, aby osiągnąć swoje cele i dokonać rzeczy wielkich. Pewność siebie jest jednym z najważniejszych czynników, które wpływają na nasz sukces w życiu. Bez niej możemy popełnić wiele błędów i nie osiągnąć swego pełnego potencjału. W tym filmie pokażemy Ci, jak złote rady stoicyzmu mogą pomóc Ci zdobyć pewność siebie i osiągnąć swój pełny potencjał. Stoicyzm to filozofia, która pochodzi z antyku i opiera się na idei, że życie jest sukcesją zdarzeń, które nie możemy kontrolować. Istnieje tak wiele w życiu, co nie depends on us. Czasem rzeczy idą nie tak, jak planujemy, a przykrości i niepowodzenia są nieuniknione. Ale stoicyzm nie jest o bezskuteczności i rozpaczy. Stoicyści wierzą, że każdy może kontrolować swoje myśli i emocje, a tym samym zdobyć pewność siebie. Wielu znanych filozofów, takich jak Epikur i Seneka, byli stoikami i ich prace są pełne inspirujących idei i rad do życia. W tym filmie przedstawimy kilka z tych idei i pokażemy, jak je przystosować do naszego życia codziennego. Sprawdźmy, na przykład, za co odpowiedzialność w praktyce, w jaki sposób powinniśmy reagować na kryzysy i jak rozwiązać konflikty z innymi ludźmi. Zachęcamy do subskrybowania naszego kanału, aby otrzymać więcej treści, które pomogą Ci rozwijać swoją pił. Czasami czujemy się zagubieni i bezradni wobec wyzwań, które stawia życie przed nami. Jednakże wielu ludzi ma trudności z budowania pewności siebie, szczególnie w dzisiejszym świecie, w którym jesteśmy bombardowani negatywnymi informacjami i wyzwaniami. Wszystkie te negatywne wrażenia mogą prowadzić do poczucia, że nie jesteśmy w stanie radzić sobie z naukami i oczekiwaniami, które postawiają przed nami. W efekcie możemy polegać na samozadowoleniu lub pocieszeniu niż na efektywnej podejmowaniu decyzji i podejmowaniu ryzyka. W filmie tym pokażemy Ci, jak złote rady stoicyzmu mogą pomóc Ci zdobyć pewność siebie i osiągnąć swój pełny potencjał. Stoicyzm nie jest jedynie filozofią niestety, ale także praktyką życiową, która pomaga ludziom żyć bardziej satysfakcjonująco. Złote rady stoicyzmu to zbiór wskazówek, które pomagają nam radzić sobie z wyzwaniami i osiągnąć swoje cele. Jednym z wniosków stoików jest, że nie powinniśmy się skupić na tym, co mogło się wydarzyć, ani nawet na tym, co może się wydarzyć w przyszłości. Zamiast tego powinniśmy skupić się na tym, co aktualnie mamy w swoim dyspozycji i walczyć z tym, co możemy kontrolować. To są tak zwane przeżycie prezentne, czyli uświadomienie sobie, że tylko ten moment, w którym się aktualnie znajdujemy, jest naprawdę istotny.
Innym ważnym wnioskiem stoików jest, że powinniśmy obserwować swoje myśli i wymaganie bez emocji. W tym sens widzimy, że strategie, które mogą pomóc nam zbudować pewność siebie i osiągnąć swój pełny potencjał, to one, które są zgodne z naszym naturą. Jedna z najważniejszych rad stoicyzmu to koncepcja żywienia się w zgodzie z naturą, co oznacza żyć zgodnie z naszymi wartościami i celami. To nie tylko odnosi się do naszej fizycznej potrzeby pożywienia, ale również do naszych emocjonalnych i psychicznych potrzeb. Musimy zatem poznać swoje wartości i cele, aby żyć zgodnie z nimi i nie wykręcać się od własnej natury. Inna ważna rada stoicyzmu to kontrolowanie emocji, czyli nie dać się ponieść emocjom. To bardzo trudne wyzwanie, które wymaga nauki i praktyki. Oznacza to, że musimy nauczyć się rozróżniać swoje emocje i nie dopuszczać do sytuacji, w której emocje naszym zdaniem dają władzę nad nami. Musimy być świadomi swoich emocji i nie mieć ich przed sobą, jako że są one nieustannie falującymi, mogącymi spowodować, że stracimy kontrolę nad swoim życiem. Kolejna ważna rada stoicyzmu to koncepcja przestać na innym, co oznacza niewykluczanie nikogo i nie odrzucanie jego osoby, pomimo różnic i antagonizmów, które mogą mieć między nami. Oznacza to, że musimy być otwartymi na różne punkty widzenia i podejścia, mogąc się uczyć od innych i wzmacniać swoją wiedzę i doświadczenie. Jednocześnie nie powinniśmy szczerze podważać osób innych, lecz raczej szukać wspólnych punktów i dążyć do zrozum życzymy sobie znalezionych w naszym kanale, gdzie dzielimy się spostrzeżeniami i doświadczeniami, aby naszym widzom pomóc w ich rozwoju. Warto zwrócić uwagę, że wiedza, którą zdobywamy, często jest wynikiem naszych błędów i prób. To właśnie to, co robimy my, tym bardziej jesteśmy w stanie uczyć się od innych i swoich własnych błędów. Podczas próby nauczenia się novum, człowiek powinien pochwalić się swoimi osiągnięciami, aby zyskać pewność w swoich możliwościach. Wpływ sukcesu na wyobraźnię i podejmowanie ryzyka jest znaczny, gdyż ludzie, którzy mniej boją się niepowodzeń, są bardziej skłonni do próby swoich zdolności. Tak samo, ludzie, którzy mają tendencję do podejmowania decyzji impulsywnie, niekiedy popełniają błędy, gdyż uwalniają się od niezawodności w swoich działaniach. Badania wykazały, że ludzie, którzy dysponują wysokim poziomem pewności siebie, są bardziej skuteczni w swoich przedsięwzięciach. Warto podkreślić, że pewność siebie nie jest przeciwwagą do szczerości, lecz jest jej dopełnieniem. Pewnie, osoba, która stanowczo wierzy w swoje możliwości, jest bardziej skłonna do podejmowania ryzyka niż ten, kto się w nim waha. Jednocześnie, osoba, która ma tendencję do sceptycyzmu, jest bardziej skłonna do refleksyjnego podejmowania decyzji.
Warto wiedzieć, że sukces w naszym życiu jest uzależniony od naszych decyzji i podejmowania ryzyka. Ludzie, którzy podejmują ryzyko, warto zauważyć, że osiągnąć lepsze wyniki w życiu jest możliwe poprzez rozwój swojego potencjału i zdobywanie nowych umiejętności. Jednocześnie, miłą postacią w relacjach z innymi jest swój optymistyczny i otwartości na nowe doznania. Badania pokazują, że pewność siebie jest nie tylko ważnym czynnikiem w rozwoju liderów, ale także w zdobywaniu sukcesów w różnych obszarach życia. Warto zważyć, że pewność siebie nie jest wynikiem szczególnych warunków, ale raczej stanem umysłu, który może być osiągnięty poprzez praktykę i zaangażowanie. Warto zatem wypróbować różne techniki, aby niezwykle wzmocnić swoją pewność siebie. Na przykład medytacja lub ćwiczenia jogi mogą pomóc w utrzymaniu równowagi i redukcji stresu. Jednocześnie ważne jest, aby nie ignorować swoich słabych stron, ale raczej starać się o nich uczyć. Warto, aby nie patrzeć na swoje niepowodzenia jako na przeciwności losu, ale jako na szansę doświadczenia i nauki. Gdy człowiek jest pewien siebie, jest w stanie podejmować wyzwania i ryzyko, co pozwala mu na dalszy rozwój. Badania opublikowane w Journal of Applied Psychology dowodzą, że pewność siebie jest silnym predykantorem sukcesu. Człowiek, który ma pewność siebie, jest bardziej otwarty na nowe doznania i jest bardziej skłonny do podejmowania ryzyka. To widać, że pewność siebie jest ważnym kandydatem do osiągnięcia sukcesu. Chociaż pewność siebie jest ważnym czynnikiem w rozwoju liderów, nie jest ono jedynym czynnikiem. Czy kiedykolwiek czułeś, że brakuje ci pewności siebie, aby osiągnąć swoje cele lub przekroczyć przeszkody? To pytanie jest nam bardziej niż podejrzane, ponieważ każdy z nas musi stawić czoła szeregu wyzwań, aby osiągnąć swoje cele i dokonać coś wielkiego. Pewność siebie jest tą jedną z najważniejszych umiejętności, które wpływają na nasz sukces w życiu. Bez niej możemy popełnić wiele błędów i nie osiągnąć swego pełnego potencjału, albowiem wyobraźnia i wola nie mogą wynikać z rozpaczy i wątpliwości. Dlatego, aby osiągnąć pewność siebie, należy podejmować się wyzwań i próbować nowych rzeczy. Tylko wówczas, gdy wykorzystasz swoją wrażliwość i intuicję, możesz osiągnąć szczyt swoich możliwości. Tak duży, że nie jest niczym szczególnym, jak wiele osób, które osiągnęli wielkie sukcesy, mogli potrzebować pomocy swoich nauczycieli, przyjaciół i przeciwnicy. Pewność siebie nie jest opcją, ale koniecznością, aby osiągnąć swój pełny potencjał i być w stanie osiągnąć swoje cele. W tym filmie dowiesz się, jak złote rady stoicyzmu mogą pomóc ci zdobyć pewność siebie i osiągnąć swój pełny potencjał. Stoicyzm to filozofia, która łączy logikę z emocjonalnością, aby osiągnąć równowagę w ich życiu. Oto kilka praktycznych wskazówek, które możesz użyć, aby zbudować swoją pewność siebie.
Po pierwsze, naucz się kontrolować swoje emocje. Możesz to zrobić, ćwicząc technikę stanu świadomego, która jest naprawdę skuteczna i może ci pomóc w radzeniu sobie ze stresem.